Oto przykłady cudownych interwencji Najświętszej Maryi Panny. Poznaj, w jakich okolicznościach Matka Boża ratowała naszych braci, upraszając im nawrócenie i chroniąc od potępienia wiecznego. Przykłady te zebrał doktor Kościoła, święty Alfons Maria Liguori. Przykłady cudownych interwencji Najświętszej Maryi Panny. Książka oraz audiobook do nabycia w księgarni na jej głowie kropka p l. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje cykl Cuda Boże w świętych duszach czyśćcowych. Przykłady, które tutaj przytaczamy, wyjęte są z dzieł wiarygodnych pisarzy. Odrzucać wiele z nich dlatego tylko, że są niezwykłe i podziw wzbudzają, byłoby nieuzasadnione. Nie sposób temu zaprzeczyć, że zmarli się zjawiają. Opiera się to i na Piśmie Świętym, i na niezawodnych świadectwach. Przykłady te zebrał i opisał ojciec Gregorio Rosignoli z Towarzystwa Jezusowego.
Święty Tomasz z Wilanowa, zaszczycony darem niebieskich objawień, często miewał zachwycenia w różnym czasie. Na kazalnicy, przy ołtarzu, na ulicy, jak i na modlitwie. Pewnego dnia w Valladolid wobec cesarza Karola piątego, głosząc Słowo Boże o ustanowieniu Przenajświętszego Sakramentu, gdy przyszło do umywania nóg, począł rozbierać te słowa świętego Piotra. Panie, Ty mnie masz nogi umywać? Ty, mój Boże? Chwała aniołów, ozdoba raju, Stwórca nieba i ziemi, nogi umywać mnie? Wtem nagle zamilkł, łzami zalany, a wzniósłszy oczy w niebo, stał jak posąg, nie mogąc słowa wymówić.
To mu się często zdarzało. Gdy na ambonie wpadał w zachwycenie, nikt nie wychodził z kościoła. Czekano pół godziny i więcej, póki nie przyszedł do siebie. Kapłani, świeccy, wszyscy zbiegali się dla słuchania jego kazań, bo wiedzieli, że mówił w ten czas jak anioł z nieba, dziwnie wzruszając serca ludzkie. Dlatego z obawy, by nie uchodzić za świętego, zaprzestał kazań. Lecz im więcej unikał próżnej chwały, tym więcej Pan Bóg go wsławiał. Pewnego razu w święto wielkanocne, chodząc z kapelanem swym Bovello po korytarzu biskupiego pałacu, odmawiał kapłańskie pacierze. Gdy przyszli do antyfony, zachwycony w duchu, uniesiony w powietrze, pozostał tak od godziny szóstej rano do piątej wieczorem. Mnóstwo osób z domowników i z miasta widziało go w tym stanie. Przyszedłszy do siebie, pyta kapelana, który go nie odstępował. Na jakim miejscu przerwaliśmy pacierze? Zaczęliśmy nonnę, odpowie tenże. To dobrze, dokończmy ją, rzekł arcybiskup. Później odprawię mszę świętą. Ależ to niepodobna, zawoła kapelan. Dlaczego? Bo już piąta godzina, już wieczór. Dopiero przedzwoniono na kompletę. Mówmy więc nonnę, a potem inne godziny, odpowie biskup zdziwiony. Przykro mi, żeś nie mógł odprawić mszy świętej, ale to nie z twojej winy, ani z mojej. To wola Boża. Pan Bóg tak chciał. Nie bój się zatem, żeś go obraził. Nie mogłeś mnie odstąpić. Ja też powinienem był przyjąć łaskę Bożą. Kapłan upadł do nóg biskupa, prosząc, by mu powiedział, co widział w tym zachwyceniu. I gdy przyrzekł dochować tajemnicy, rzekł mu Tomasz. W chwili, gdym zaczął antyfonę, aniołowie porwali ją z ust moich i poczęli śpiewać, ale tak cudną, tak wdzięczną, zachwycającą swą melodią, żem stracił przytomność. Dziwię się jednak, że to było tak długo, jak mówisz, bo prawdziwie zdaje mi się, że nie ma jeszcze pół godziny. Tyle jest uroku w niebiańskich pociechach, że dzień wydaje się pół godziną.
Zdarzenie to przytoczone jest w bulli kanonizacyjnej świętego Tomasza. Wiemy to od papieża Benedykta trzynastego. Pewien dominikanin opowiadał mu, że gdy ojciec jego, pan bogaty, umarł, nie zapłaciwszy za robotę kowalowi swemu, który przez wiele lat pracował dla niego, ukazał się pewnemu wiernemu słudze, trzymając w jednym ręku ognisty młotek, a w drugim takież obcęgi z podkową. Pójdź, mówi, do żony mojej i powiedz jej, żeby natychmiast zapłaciła wszystkie długi, które mnie trzymają w mękach czyśćcowych. Ukazał się także żonie swojej, zanurzony w morzu męczarni, skrępowany od stóp do głów ognistymi powrozami, wołając żałośnie: Rozwiąż mnie, o najmilsza małżonko moja, rozwiąż mnie! Pobożna pani zaspokoiła natychmiast wszystkich wierzycieli swego męża, który następnie jeszcze się jej ukazał, mówiąc: Cierpiałem straszne męki, dopóki nie spłaciłaś długów moich. Teraz idę do chwały niebieskiej. W księdze ojca Kolumbii pod tytułem O sprawach biskupów Wajkon znajdujemy historię dotyczącą kaplicy Matki Bożej, zwanej Białą, we wsi Vaucluse we Francji. Niejaki Piotr Ur z Molanu, właściciel dóbr ziemskich, otrzymał od swego biskupa pozwolenie użycia do budowy folwarcznej kamieni z rozwalonej starej kaplicy. Czyliż mógł biskup odmówić tej prośbie, kiedy mu Ur przyrzekł zbudować swoim kosztem kościół Matce Bożej, jak tylko gumno będzie skończone. Gumno jest to budynek, w którym składało się zboże przed wymłoceniem. Jednakże lata upływały, a budowa świątyni pańskiej była tylko w projekcie. Wreszcie Piotr Ur umarł, nie dopełniwszy swej obietnicy.
Od osiemnastu lat ciało jego spoczywało w grobie dostojnych przodków, gdy niespodziany wypadek przestraszył całą tę spokojną okolicę. trzynastego października tysiąc sześćset czterdziestego roku Ludwika Landonne, mająca dwadzieścia cztery lata, córka Antoniego i Ludwiki Landonne, dzierżawców nieboszczyka, pewnego dnia, pracując w polu, ujrzała przed sobą straszne widmo w postaci człowieka szpetnego, błotem zawalanego, wlokącego za sobą brudne, zgniłe łachmany, które go w części zaledwie okrywały. Przerażona dzieweczka zdrętwiała ze strachu, nie mogąc ani krzyczeć, ani uciekać. Nie bój się, moje dziecię, rzekło zjawisko. I słuchaj mnie. Jestem Piotr Ur. Przyrzekłem zbudować kościół Matce Bożej i nie dotrzymałem obietnicy. Powiedz synom moim, aby to jak najśpieszniej wypełnili. Więcej niż przez miesiąc widmo codziennie ukazywało się Ludwice Landon, ścigając ją wszędzie, w polu, w domu i w jej mieszkaniu. Może rodzice jej nie oznajmili rychło woli nieboszczyka, albo spadkobiercy nie dbali o dopełnienie takowej? Umarły zatem ustawicznie się objawiał z wielkim dla wszystkich przestrachem. Nareszcie szesnastego listopada po usilnych prośbach począł grozić, mówiąc: Jeżeli mnie zaraz nie usłuchają, spalę dom, do którego tak bardzo byłem przywiązany. Spalę wszystkie budynki, gumna, zboże i bydło w popiół obrócę. Przelękli się synowie tej groźby. Mury domu Bożego poczęły się wznosić, a umarły spoczął w pokoju, bo już się więcej nie ukazał.
Prosimy Cię, Panie, przyjdź na pomoc swym sługom, których swą krwią drogocenną odkupiłeś. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju. Amen.
Dusze sprawiedliwe w czyśćcu cierpiące, modliliśmy się przed chwilą za was. Módlcie się więc i wy za nas, umiłowane przez Boga i pewne, że Boga nigdy nie utracicie. Módlcie się za nas, biednych grzeszników, żyjących ustawicznie w niebezpieczeństwie utracenia Boga i unieszczęśliwienia się na wieki. Amen. Prezentowane przykłady pochodzą z książki Cuda Boże w świętych duszach czyśćcowych autorstwa ojca Gregorio Rossignoliego. Pamiętaj, że największą wartość dla dusz w czyśćcu cierpiących ma zamówiona za nie msza święta.